Dzień dobry, mamy poniedziałek szóstego marca, a więc czas, abyśmy przeanalizowali, co będzie się działo w tym tygodniu na rynkach, ponieważ bez względu na to, ile wysiłku wkłada Fed, aby chłodzić gospodarkę U S A, sytuacja pozostaje taka sama. Rosną szanse na recesję w U S A, a bank centralny musi podjąć pewne działania w celu osiągnięcia swoich celów. Omówmy więc kluczowe fundamenty dla dolara amerykańskiego oraz jena japońskiego i postarajmy się stworzyć plan handlowy dla euro-dolara i dolara z jenem. Patrząc na kalendarz makro, najważniejsze dane to oczywiście dwudniowe zeznania Jeroma Powella przed kongresem we wtorek i środę oraz przeniesione z zeszłego tygodnia payrolls z U S A, które będą opublikowane w piątek. I o ile oczywiście wystąpienie Powella pewnie no, poruszy rynkami w jedną lub w drugą stronę, na pewno jakaś wyższa zmienność się pojawi, to wygląda na to, że jednak N F P będzie czynnikiem, który ukierunkuje cenę na średni termin. Traderzy i inwestorzy no, muszą zrozumieć, co dzieje się z gospodarką U S A, choć teraz wydaje się to prawie niemożliwe. Seria pozytywnych makrostatystyk spowodowała, że idea o tym, że kraj przygotowuje się do recesji z powodu agresywnych działań Fedu, no można powiedzieć, że zniknęła z radaru. Jeśli sytuacja się nie zmieni, może pojawić się pytanie, no, czy banki centralne nie powinny zostać zamknięte? Ponieważ największe odwrócenie ich polityki pieniężnej od dziesięcioleci no, najwidoczniej nie wpływa na gospodarkę. Dlaczego gospodarka znów rośnie zamiast oczekiwanego miękkiego lub twardego lądowania? No, czy winna jest dobra pogoda, jak w przypadku Europy, czy też oczekiwania były zbyt niskie po prostu? Czy gospodarka jest niestabilna ze względu na odbudowę po pandemii lub zwiększonej, zwiększonej stopy funduszy federalnych? No, sytuacja zaostrza sprzeczności między twardymi danymi, takimi jak bezrobocie i sprzedaż detaliczna, oraz miękkimi oparte o ankiety. Solidne dane ekonomiczne no, były najwyższe, odkąd Fed zaczął zacieśniać politykę pieniężną. Sytuacja dotycząca miękkich danych z kolei jest inna. Kiedy rynek nie rozumie, co robić, zachowuje się oczywiście nieracjonalnie. Przez długi czas amerykańskie indeksy postrzegały dobre wieści z gospodarki jako złe wieści dla siebie. Jednak silniejsze niż oczekiwane, niż oczekiwane dane produkcyjne A S M pomogły S and P pięćset w zamknięciu na zielono po czterech, przepraszam, po trzech tygodniach na czerwono. Inwestorzy zaczynają zdawać sobie sprawę, że wysokie stopy no, mogą niekoniecznie być w stanie zdusić gospodarkę. Więc po co w ogóle potrzebujemy banku centralnego, jeśli bez względu na to, ile Fed chłodzi gospodarkę, ona nadal się nagrzewa, to powiedzmy kolokwialnie. Uważa się, że konsekwencje zacieśnienia polityki monetarnej zaczną mieć wpływ dopiero na określonym poziomie, więc albo Fed jeszcze do niego nie dotarł, albo opóźnienie czasowe jest zbyt krótkie na chwilę obecną, abyśmy zobaczyli efekty. W każdym razie Fed nie może ryzykować jak na razie zwiększenia kosztów kredytów w odpowiedzi na silne dane. A mimo to Jerome Powell no, musi brzmieć jak jastrząb podczas dwudniowego przemówienia przed Kongresem U S A.
Tego bynajmniej bym się spodziewał. I tak jak wspomniałem na samym początku, sytuacja zostanie wyjaśniona nie przez przewodniczącego Fed, ale przez raport o zatrudnieniu w lutym. Eksperci Bloomberga przewidują wzrost zatrudnienia o dwieście piętnaście tysięcy, no ale pamiętajmy, że ostatnim razem ich szacunki zostały przekroczone, przekroczone prawie trzy razy, co oczywiście daje nam do myślenia, że tym razem może tak też się zdarzyć. Jednak jeśli sprawdzimy ostatnie kilkanaście miesięcy, widzimy, że pojawiały się pojedyncze epizody, gdzie dwa miesiące z rzędu prognozy rozjeżdżały się z faktycznym wynikiem, więc no, pewności nie mamy tutaj. I teraz więc przemówienia Jeroma Powella w kongresie i publikacja danych o zatrudnieniu, na które inwestorzy czekają, przewidują zwiększoną zmienność na euro-dolarze. Istnieje wysokie prawdopodobieństwo fałszywych wybić z zakresu konsolidacji jeden zero pięć siedemdziesiąt pięć, jeden zero sześć siedemdziesiąt pięć. No a w takich warunkach lepiej chyba trzymać się z dala od rynku lub często zmieniać pozycję, czytaj skalpuj, <laughs> inkasując nawet nieznaczne zyski. Ok, i to tyle w kwestii euro-dolara. Teraz czas na podsumowanie, co się dzieje w kraju kwitnącej wiśni. A tutaj Haruhiko Kuroda pod koniec jego kadencji nadal sugeruje potrzebę ultra łatwej, ultra lekkiej, jak to woli, polityki pieniężnej. Inwestorzy nie wykluczają, że Bank Japonii rozszerzy docelowy zakres rentowności dziesięcioletnich obligacji w marcu. Tak było w grudniu, pomimo gołębiego stanowiska gubernatora B O J. Dlaczego więc historia nie miałaby się powtórzyć i tym razem? Oczekiwania na jastrzębie zaskoczenie ze strony Banku Japonii zachęcają niedźwiedzie na dolarze z jenem, nawet w chwili dużego popytu na dolara amerykańskiego. Przez długi czas Haruhiko Kuroda realizował ultralekką politykę pieniężną, no w tym ujemne stopy procentowe, Q E i kontrolę krzywej rentowności. Jednak no, globalne trendy są następujące. Najwyższa inflacja od dekady zmusza banki centralne do agresywnego podnoszenia stóp procentowych, a także rośnie szansa na normalizację w Japonii. I według ekspertów Bloomberga nowy gubernator B O J Kazuo Ueda dokona dostosowania do polityki pieniężnej na drugim posiedzeniu w czerwcu. Ale na ten moment na marzec czterdziestu sześciu z czterdziestu dziewięciu ekspertów ankietowanych nie przewiduje żadnych zmian, a Morgan Stanley M U F G Securities widzi wzrost o dwadzieścia procent docelowego zakresu rentowności dla dziesięcioletnich obligacji, powołując się na to, że potrzeba silniejszego jena jest teraz niższa niż w grudniu. Dziesięcioletnie rentowności obligacji testują górną granicę plus minus zakresu pół procenta, a tak zwany wskaźnik ryzyka odwrócenia trendu, czyli spread pomiędzy opcjami, pomiędzy kosztami na opcję call do put na dolarze z jenem, osiągnął najniższy poziom od października. Zatem spadki są napędzane obawami, że Haruhiko Kuroda zdecyduje się na dostosowanie polityki pieniężnej już w marcu, czyniąc w ten sposób no niejako przysługę dla swojego następcy.
Ale jeśli tak się nie stanie, para mimo to prawdopodobnie wzrośnie. Na korzyść dalszego rajdu dolara amerykańskiego przeciwko jenowi jest rozszerzający się spread między obligacjami U S A a japońskimi i niższe prawdopodobieństwo recesji w Stanach Zjednoczonych, no ale także nadal słaby rachunek bieżący w Japonii. Pomimo wzmocnienia lokalnej waluty koszt importu jest nadal wysoki, a na trend dolara z jenem z pewnością wpłynie raport z U S A w lutym i przemówienie Jeroma Powella przed kongresem. No, i jak rozmawialiśmy, w wyniku wyższego P C E szef Fedu po prostu podczas tego, podczas tych zeznań przed kongresem, no najprawdopodobniej musi być jastrzębiem. No i jednocześnie spowolnienie zatrudnienia do dwustu piętnastu tysięcy jest też obarczone końcem nadziei na wzrost stawki funduszy federalnych do sześciu procent, no co powinno osłabić dolara amerykańskiego. Tak więc, reasumując to wszystko, jeżeli nie zobaczymy niespodzianek ze strony Banku Japonii, para pewnie wzrośnie do stu trzydziestu sześciu i siedem, nawet stu trzydziestu ośmiu. Po czym, jeśli otrzymamy, tak jak wspomniałem, słabe dane odnośnie zatrudnienia, prawdopodobnie spadnie. I więc biorąc to pod uwagę, krótkoterminowe longi przez większą część tygodnia, a na koniec duży short może okazać się dobrą strategią. I dobrze, to już wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, aby zajrzeć na inne nasze produkcje, jeśli ciekawi Was tematyka tradingu i inwestowania, no oraz naszą stronę internetową forex club kropka p l, gdzie znajdziecie jeszcze więcej ciekawych materiałów. Także to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę Wam samych udanych transakcji i słyszymy się w następnym odcinku.